Witam wszystkich, z tej strony Alloc, a to jest Farming Simulator 2013. Witam w kolejnym odcinku. W poprzednim zajmowałem się sprzedażą kiszonki w biogazowni. Po odcinku dokończyłem to i zakupiłem nowe maszyny. W tej chwili już nie pamiętam dokładnie, co kupiłem, ale za chwilę wam pokażę. Kupiłem owijarkę. Co tam jeszcze kupiłem? I kupiłem tą prasę. No i to chyba tyle. Aha, i jeszcze kupiłem przetrząsarkę tylko. O, tu jest postawiona. Przetrząsarka. Do siana wszystko już mamy, do prasowania też. Także to by było tyle. Dzisiaj zajmiemy się koszeniem trawy na łąkach. W celu użyjemy 60. No, stan paliwa niestety jest niski, także pojedziemy sobie zatankować jeszcze najpierw. Ok. Zbiornik jest pełny, więc jedziemy sobie spiąć kosiarki do 60. Najpierw sobie szczepimy poprzedni tuz. Ok. Ok. I cofamy sobie. Musimy podpiąć jeszcze na tył.
Teraz mamy delikatny problem. Trzeba ją złożyć. Może pojedziemy tutaj, mamy bliżej. Dziwne. Myślałem, że nie chcą się otworzyć. Włączymy sobie już ją. Przełączymy się na tą przednią. Już sobie włączymy. Właściwie możemy jechać. Pojedziemy sobie od tej strony. Spójrzmy, jak to działa. Pojedziemy sobie naokoło. Tym razem trawę przerobimy na siano, nie na kiszonkę. Zobaczymy zresztą jeszcze, jak to dokładnie będzie, ale prawdopodobnie to po prostu sprasujemy. Tak jak widzimy, 60 z dwiema kosiarkami ma dosyć dużą szerokość roboczą. Za jednym zamachem tak około 3 szerokości ciągnika zbiera, także nie jest źle. Objedziemy sobie kilka razy w koło i łąka powinna być gotowa.
No. Łąka jest dosyć duża, także chwilę nam zajmie to. No jeszcze skosimy sobie jedną taką dużą łąkę i tam trzy mniejsze. Będzie nad czym pracować. Sobie teraz zawrócimy, żeby to... Może sobie obrobimy tutaj te końcówki przy słupie. Nie będziemy musieli się już tu wracać. Jeszcze tutaj przejedziemy raz i będzie gotowe. Pojedziemy sobie teraz w tą stronę, żeby zoptymalizować szerokość roboczą. Musimy jeszcze sobie skosić pola ze zbożem. To zboże już nam w pełni dojrzało, jest suche. Musimy je czym prędzej skombajnować, bo z pogodą nie wiadomo jak będzie. Trzeba zdążyć przed deszczami. Także myślę, że poza odcinkiem się tym zajmę.
Przy okazji powiem, że zacząłem składać drugi sezon. Pojawi się on niebawem. O ile już się nie pojawił, bo ten odcinek nagrywam z dużym wyprzedzeniem już. Także w tym momencie już wrzucając ten odcinek, może już będzie dodany drugi sezon, ponieważ tam będzie rozgrywka typowa multiplayer, single player raczej tam rzadko zawita w tym drugim sezonie. Raczej on będzie no, tak w 90, ewentualnie 80% będzie on multiplayer, także będzie się zupełnie inaczej oglądało niż pierwszy sezon. Pierwszy sezon, no, zamierzam sam dokończyć prawdopodobnie. Niestety nie znaleźliśmy przyczyny psucia się gry. Wiemy tylko, że dzieje się to przez multiplayer. Prawdopodobnie jakiś mod to psuje, także nie wiadomo dokładnie, o co chodzi. Dobra, jedziemy. Staniemy sobie na podwórku, albo może tutaj sobie staniemy. Coś takiego to jest. No, tak jak widzicie, za mną jest łąka, którą właśnie przed chwilą skosiłem. Będę kosić dalej łąki wszystkie, które mamy. No, później w kolejnych odcinkach pojawi się prawdopodobnie prasowanie siana właśnie słomy, bo to mam Na zadaniu właśnie. To tyle. Zapraszam na kolejne odcinki i do komentowania oraz zapraszam też na kanał Titusa. Znajdziecie link w opisie oczywiście. I zachęcam do wspólnej gry. No także tyle. Cześć.